Dlaczego jesteśmy tacy, jacy jesteśmy? I czy człowiek w ogóle może zmieniać się w czasie? A jeżeli jest to możliwe, to tak naprawdę w jakim stopniu? I czy my tak naprawdę mamy jakieś skuteczne sposoby, żeby różnicować ludzi w oparciu o cechy? To zależy. Osobowość to złożone i wielowymiarowe pojęcie w psychologii, ale uogólniając, jest to względnie stały wzorzec myślenia, zachowania i odczuwania. Na osobowość składają się oczywiście cechy charakteru. Są to względnie stałe predyspozycje do zachowania w określonych sytuacjach i są kształtowane poprzez genetykę, a także środowisko. Jest również temperament, czyli biologicznie uwarunkowane tendencje do określonych zachowań, a także do reagowania na różne sytuacje, a także przekonania i wartości, czyli system wierzeń o sobie i o świecie, hierarchia wartości. Na to, w jaki sposób kształtuje się nasza osobowość, wpływają oczywiście bardzo różne czynniki. Jednym z nich jest oczywiście genetyka, ale nie można zapominać o wpływie środowiska. Kształtuje nas przecież życie rodzinne, kształtują nas nasi znajomi, nasi przyjaciele. Na to, jak ukształtuje się nasza osobowość, mogą mieć wpływ też przeróżne doświadczenia życiowe. Nie można zapominać też o kontekście kulturowym i społecznym. I co jest bardzo, ale to bardzo ważne, to to, że wszystkie te czynniki wchodzą ze sobą w interakcję i ostatecznie przyczyniają się do bardzo, ale to bardzo dużej różnorodności w tym, w jaki sposób przeróżne osobowości, przeróżne charaktery, przeróżne wzorce zachowań i funkcjonowania ukazują się w poszczególnych jednostkach. I tak jak już wspomniałam, cechy osobowości są względnie stałe. Podstawowe tendencje, czy chcemy, czy nie chcemy, będą utrzymywać się w czasie. Mamy jednak jakąś ograniczoną możliwość do zmian w wyniku przeżywanych doświadczeń. Często jednak będzie tak, że pewne wzorce osobowościowe w nas pozostają, a mamy większy wpływ na to, jak będziemy regulować swoim zachowaniem, reakcjami. Zrozumienie ludzkiej osobowości jest kluczowe w psychologii i w psychiatrii. Pomaga skutecznie diagnozować, wspiera terapię i jest kluczowe we wspieraniu rozwoju jednostki. Bo z jednej strony pozwala zrozumieć pewną stałość, a jednocześnie zauważać potencjał do zmiany i rozwoju. Do diagnozy osobowości wykorzystywany jest cały szereg narzędzi, bo jest to przede wszystkim wywiad kliniczny przeprowadzany przez specjalistę. W jego skład poza samą rozmową wchodzi też obserwacja kliniczna, bo tak, specjalista nie tylko nas słucha, ale też szczegółowo przygląda się naszemu zachowaniu, reakcjach niewerbalnych. Może nawet zwrócić uwagę na to, czy przyszliśmy na spotkanie za wcześnie, czy też spóźniliśmy się. Bardzo istotne w kontekście diagnozy osobowości są oczywiście testy psychometryczne. W tym przypadku będą to przede wszystkim kwestionariusze osobowości. A skoro już mówimy o kwestionariuszach osobowości, to myślę, że warto, abyśmy przeszli do gwiazdy dzisiejszego programu, a więc pseudonaukowego testu, który Wydaje mi się, że jest jednym z najbardziej popularnych testów w internecie. Obstawiam, że praktycznie każdy z Was przynajmniej raz w życiu spotkał się z jakimś czteroliterowym skrótem, który miał wyjaśnić wszystko na temat Twojej osobowości. Mówię oczywiście o MBTI, czyli Myers-Briggs Type Indicator. MBTI to test, który został opracowany przez dwie kobiety, matkę i córkę, w latach 40. I to za zlepku ich nazwisk otrzymujemy pierwsze dwie części nazwy testu. Swój pomysł na test oparły w dużym stopniu na teoriach Carla Junga. Catherine, a więc matka, zainteresowała się teorią typów osobowości, głównie w oparciu o obserwację swojej córki i jej przyszłego męża. Po prostu na chłopski rozum zauważyła różnice w ich zachowaniu, sposobach myślenia. To spodobało się jej córce Isabel, no i wraz z matką postanowiły, że przekształcą teorię Junga w praktyczne, użytkowe narzędzie. Sam kwestionariusz uznawany jest za pseudonaukowy i jest to dosyć standardowy, samoopisowy test, który opisuje postrzeganie i sposób podejmowania decyzji przez człowieka. Test stanowi de facto rozszerzenie teorii Junga, który określił 8 typów postrzegania. Panie Briggs-Myers dopatrzyły się ich aż 16. Oj, źle powiedziałam. Panie Briggs-Myers dopatrzyły się 4 głównych wymiarów i w oparciu o nie dostajemy ten fajny czteroliterowy skrót.
Correct.
Pierwszy z wymiarów dotyczy tego, skąd czerpiesz energię i gdzie preferujesz kierować swoją uwagę. Jeśli kierujesz swoją uwagę na zewnątrz, no to jesteś ekstrawertykiem. Jeśli z kolei preferujesz swoje życie wewnętrzne, to według MBTI będziesz introwertykiem. Drugi wymiar dotyczy preferencji dotyczących gromadzenia i przetwarzania informacji. Wolisz poznanie, a może działasz bardziej intuicyjnie? Wolisz gromadzić rzeczywiste, namacalne fakty, a może skupiasz się raczej na takim dużym, niedookreślonym obrazku. Szczegóły nie mają dla ciebie dużego znaczenia. A w jaki sposób wolisz podejmować decyzje? Raczej myślisz czy odczuwasz? Kierujesz się logiką i sprawiedliwością? A może podchodzisz do tego bardziej subiektywnie, biorąc pod uwagę odczucia i wartości osób zaangażowanych w cały proces? No i przede wszystkim, jaki jest twój styl życia i pracy? Raczej osądzasz czy obserwujesz? Radzisz sobie z życiem w sposób konkretny i zaplanowany, a może preferujesz bardziej elastyczne i luźne podejście do podejmowania decyzji? No właśnie, już z samego tego opisu wychodzą nam bardzo binarne podziały. To albo to. Nie mamy tutaj nic pomiędzy. A wydaje się, że jednak cechy ludzkiej osobowości no nie do końca mają taki binarny charakter, że coś jest albo czegoś nie ma. To raczej spektrum. Wszyscy znajdujemy się gdzieś na osi pomiędzy introwersją a ekstrawersją. I podobnie pewnie może być z pozostałymi wymiarami. Ale przynajmniej jest to proste, jasne i konkretne. I fajne do zapamiętania Bo możemy mieć swój własny czteroliterowy skrót. Dlatego test świetnie przyjął się na przykład w doradztwie zawodowym, a także, jak można się domyślać, w Stanach był absolutnym hitem w kontekście rozwoju zespołów, czy niestety też rekrutacji, co pewnie mogło przyczynić się do niezatrudnienia właściwych osób. No ale przynajmniej mieli jakieś podstawy.
What the hell could be the difference between you and me? The difference is, I'm not Ned.
Three, burn my life a show slide. I can show you what I mean. I ain't feeling your vibe. No, you cannot stay with me. Psychedelics keep me on track. It's my only utopia. Page down on the map. Got a lot of trophies, yeah.
No ale nie zapominajmy o swoistym ojcu MBTI-a, czyli Jungu. Matkę i córkę zainspirowało podejście Junga do tak zwanych postaw psychicznych, bo rzeczywiście wyodrębniał on ekstrawersję, introwersję, mówił o myśleniu, czyli analizie logicznej, a także o uczuciach. Wspominał w swojej teorii o percepcji oraz intuicji. Co ważne, no właśnie, nie patrzył na to w tak binarny sposób. Dlatego obawiam się, że raczej nie do końca zgodziłby się z takim podejściem do jego teorii. Więc tutaj zdecydowanie możemy postawić panu Jungowi plusa, no bo rzeczywiście starał się patrzeć na to w mniej binarny, zero-jedynkowy sposób. Ale z kolei panie Briggs-Myers chyba jako pierwsze spróbowały jakkolwiek usystematyzować wiedzę psychologiczną w postaci takiego testu. I zrobiły to jako kobiety. No bo patrząc na to, że większość podejść i teorii opierała się wtedy na tym, że jakiś starszy facet spotkał dwie kobiety i one zachowały się w dany sposób i na tej podstawie tworzył całą swoją teorię, no to w ogóle jakakolwiek próba stworzenia narzędzia i jakiegoś systematycznego podejścia do pomiaru osobowości wydaje się super pomysłem. No, nie do końca im to wyszło, ale trudno, no przynajmniej spróbowały. Ale żeby nie było, to w psychologii mamy również teorie osobowości, które są poparte wieloma, wieloma latami badań. Jedną z nich jest teoria Wielkiej Piątki. Teoria Wielkiej Piątki zakłada występowanie pięciu głównych wymiarów osobowości człowieka. To otwartość na doświadczenie, sumienność, ekstrawersja, ugodowość i neurotyczność. No i to, co odróżnia taką Wielką Piątkę od MBTI-a, no to właśnie rzetelne podstawy naukowe. Jest to model, który jest oparty na bardzo, bardzo wielu badaniach empirycznych. Jest też dosyć spójny międzykulturowo i co bardzo ważne, jego wyniki są stosunkowo stabilne w czasie, czego o MBTI-u powiedzieć nie możemy. No i oczywiście wspomniana już przeze mnie wymiarowość. Nie mówimy tutaj o binarnych cechach, coś jest albo czegoś nie ma. Mówimy o wymiarach. Cechy są mierzone na kontinuum. Z tych powodów teoria Wielkiej Piątki jest jednym z najbardziej popularnych, uniwersalnie stosowanych modeli. I przede wszystkim modeli, które są przez naukowców traktowane poważnie. No bo analizując wymiary osobowości danej osoby, chcemy wiedzieć, że na pewno mierzymy osobowość, a nie jakieś arbitralnie wymyślone przez kogoś wymiary. Chcemy też mieć pewność, że wyniki będą raczej stabilne i podobne w czasie. W przypadku MBTI jest bardzo duża rozbieżność pomiędzy wynikami. Test przeprowadzony dziś, za 2 miesiące może przynieść kompletnie inny wynik. I bierze się to właśnie z tego, że nie traktujemy tych wszystkich cech w sposób wymiarowy. Wystarczy naprawdę niewielkie przechylenie się wyników w innym kierunku, spowodowane chociażby jakąś tymczasową sytuacją czy zmianą. No i nasz wynik, na przykład z ekstrawersji, przeskoczy nagle w introwersję. No i jak to? I nagle staliśmy się kimś zupełnie innym. Poza tym w przypadku Wielkiej Piątki nie mówimy tylko o cechach, które możemy jakoś uniwersalnie postrzegać jako pozytywne, no bo mówimy też o neurotyczności. A neurotyczność to cecha, która dosyć mocno koreluje z występowaniem zaburzeń psychicznych i ogólnie wielu trudności w życiu. Im wyższa neurotyczność, no pewnie tym gorzej. W przypadku MBTI mamy do czynienia z cechami, które tak naprawdę zawsze będą opisywane w sposób pozytywny. Czyli opowiadamy sobie pewną bajkę o naszej osobowości. Czy wiesz, że ty też możesz pomóc mi rozwijać ten kanał? Już teraz wejdź na patronite.pl/domagorajek i sprawdź, jakie dodatki dla ciebie przygotowałam. To między innymi dostęp do zamkniętej grupy, możliwość sugerowania tematów, czy dodatkowe filmy dostępne jedynie dla patronów. Możesz też postawić mi kawkę na buycoffee.to lub kliknąć wesprzyj pod tym filmem i zacząć korzystać między innymi z customowych emotikonek. Dziękuję za uwagę, a teraz wracamy do filmu. W kontekście MBTI często mówi się o tym, że spełnia właśnie wspomniany już przeze mnie w jednym z moich filmów efekt horoskopu. Opisy są na tyle ogólne i na tyle pasujące do każdego, że czytając którykolwiek z opisów pewnie będziemy w stanie się z nim utożsamić. O ile test jest stosowany rozrywkowo, dla zabawy i po prostu, żeby sobie coś o sobie przeczytać, podobnie tak jak jest w przypadku horoskopów, no to nie ma żadnego problemu. Gorzej, jeżeli ktoś traktuje te wyniki jakkolwiek poważnie i bierze je na przykład pod uwagę w procesach rekrutacji, awansów, doradztwa. No takie sytuacje nie powinny mieć miejsca, no bo to nic nam nie wnosi. I ja tak oczywiście mogę sobie ten test krytykować, ale oczywiście sama myślę, że kilka razy w życiu go robiłam, no bo byłam wielką fanką psychologii i oczywiście zawsze próbowałam dowiedzieć się czegoś więcej o sobie, dlatego robiłam ten test. I pamiętam, że kiedyś wyszło mi, że moja osobowość to INFP. I postanowiłam, że ten test powtórzę i zrobiłam to dzisiaj. I byłam przekonana, że będę miała świetny motyw i powiem, że teraz wyszło mi coś zupełnie innego i że to tylko potwierdza to, że w ogóle ten test kompletnie nie sprawdza się w czasie. No ale wygląda na to, że ja jestem chyba bardzo stała w swoich odpowiedziach. No bo znowu wyszło mi to samo, czyli INFP. No a przyznam, że po cichutku liczyłam, że może wyjdzie mi coś lepszego. No bo oczywiście pierwszą rzeczą, którą zrobiłam po uzyskaniu tego wyniku, no to weszłam na stronę, która podaje info o tym, jacy celebryci mają ten sam typ osobowości. Zawsze się zastanawiam, w oparciu o co są podawane informacje na takich stronach. Myślę, że w oparciu o vibes, ale jakby nie było, no to są też jakieś informacje, więc weszłam na jedną z takich stronek. Pomyślałam sobie, że pewnie będą tam same super fajne, pozytywne i ciekawe osoby. No i można powiedzieć, że tak było.
Something's in my ass.
心配になることないですか、スタジオの。
スタジオの将来はもうはっきりしてますよ。やっていけなくなります。それはもう目に見えてる。それ心配しててしょうがないです。どうにもならないです。
Yeah, people go on the weekends and they drive into the unknown.
Yeah.
And they go over glaciers and they might fall into cracks and die.
Yes.
And then they many together, and then one jeep has to people in the one jeep have to rescue the other people in the other jeep. And then they come back and they have very good stories to tell.
This world is bullshit. And you shouldn't model your life. Wait a second. You shouldn't model your life about what you think that we think is cool and what we're wearing and what we're saying and everything. Go with yourself.
Tak, no więc tak to wygląda. Miejcie mnie w opiece. Ale wracając. INFP to tak zwany pośrednik. Pomyślałam sobie, że może przeczytam kilka kluczowych fragmentów z opisu i myślę, że warto, żebyście słuchając tej mojej wypowiedzi zastanowili się, czy przypadkiem to nie jest też trochę o was. A więc pośrednik. Posiadasz bogaty świat wewnętrzny, pełen wyobraźni, empatii i idealizmu. Nie no, to o mnie totalnie. Twoja współczująca natura i głęboko zakorzenione pragnienie zrozumienia ludzkiego doświadczenia czynią cię naturalnym powiernikiem i źródłem wsparcia dla otaczających cię osób. Okej. Podchodzisz do życia z poczuciem zachwytu. Bywa. Zawsze szukając sensu i autentyczności w swoich doświadczeniach i relacjach. No tak, bo pewnie są osoby, które nie poszukują autentyczności, tylko sztuczności. Być może tak jest. O, ważne. Twoja kreatywność jest niewyczerpanym źródłem inspiracji.
Dobrze. Dobrze piszą. Twoja introspekcyjna natura skłania cię do ciągłego badania własnych myśli. Ta samoświadomość jest potężnym narzędziem rozwoju osobistego, ale może też prowadzić do nadmiernej samokrytyki. No tak, czasem zdarza się, że mój wewnętrzny krytyk się odzywa. Myślę, że tylko INFP tak mają. W życiu zawodowym kieruje tobą głęboko zakorzeniona potrzeba sensu i celu. Może kiedyś to będzie moja praca. Myślicie, że ma to sens? Mam nadzieję. Twoja zdolność do nieszablonowego myślenia i empatyzowania z innymi czyni cię cennym atutem w wielu dziedzinach, szczególnie tych wymagających innowacyjnych rozwiązań problemów lub umiejętności interpersonalnych. Kiedy czytam niektóre komentarze pod moimi filmami, to wydaje mi się, że z tymi umiejętnościami interpersonalnymi nie jest u mnie wcale tak dobrze, ale okej. Możesz jednak mieć trudności w bardzo ustrukturyzowanych środowiskach lub rolach, które wiążą się z dużą ilością rutynowych zadań. No tak, no bo dużo ludzi nie lubi rutyny, ale głównie INFP nie lubią rutyny. No i tak to wygląda. No mogłabym pewnie czytać i czytać. Ogólnie no myślę, że ewidentne jest to, że ten opis jest taki bardzo pozytywny, bardzo ogólny i myślę, że zdecydowanie każdy w jakimś stopniu mógłby się z tym utożsamić, więc myślę, że no kiedy robiłam ten test po raz pierwszy, mając jakieś 17 lat, no to pewnie odkrywał przede mną jakieś wrota niesamowitości i nowości i wiedzy o samej sobie. Teraz myślę, że już niekoniecznie robi to na mnie takie wrażenie. Myślę, że warto, żebym pokazała wam też rozkład tych głównych wymiarów, który wyszedł mi w teście. I jak widzicie, sporo z tych cech jest tak prawie po środku. No właśnie, i to jest ten mój cały ogromny problem z tym testem.
O, to może być problem.
No bo wrzuca mnie gdzieś w jakiś jeden z czterech konkretnych wymiarów i na tej podstawie tworzy cały opis tego, jaką jestem osobą, podczas kiedy tam jestem gdzieś prawie na styku, prawie na samym środku, no kurczę, więc jeszcze chwila i może przeskoczyłabym zupełnie na drugą stronę. No i co? No i wtedy już byłabym kimś innym, już nie byłabym jak Bjork, no ale jak to? Ja już się nastawiłam, że tak jest, no kurczę. Dlatego oczywiście wszelkie takie testy mogą być super zabawą, mogą powiedzieć nam coś ciekawego, może akurat otworzą nam spojrzenie na jakiś element naszego życia, na który nie zwracaliśmy wcześniej uwagi. No i super. Nie traktujmy tego tylko zbyt poważnie. Ja osobiście jestem wielką fanką memów związanych z MBTI-em. Uważam, że są super śmieszne i myślę, że w takiej formie ten test sprawdza się najlepiej. A jeżeli naprawdę na serio chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o swojej osobowości, macie taką potrzebę, no to warto by było jednak skorzystać z narzędzi, które no, mają jakieś podstawy naukowe. No i tyle. No i INFP out.
Just a little thing for you and I. And if it's meant to be, then that's alright. It's the little things that get me high. Won't you come with me and spend the night? Just a little thing for You and I. And if it's meant to be, then that's alright. It's the little things that get me high. Won't you come with me and spend the night? There's a little thing for you and I. And if it's meant to be, then that's alright.